Dzisiejszy fałszywy przyjaciel jest fałszywy podwójnie, bo nie tylko po angielsku, ale również po polsku. Tak, Polacy też z tym słowem mają problem, a raczej wątpliwość, co ono właściwie znaczy. A chodzi o absolutnie. Jeśli was zapytam, jak po angielsku jest absolutnie, no to odpowiecie absolutely. No chyba wiadomo. Czemu zadajesz takie pytania? Dlatego, że y, jednocześnie macie rację i jej nie macie. Ponieważ nie każdy ma pewność, co to słowo tak właściwie znaczy, dlatego że niektórzy używają je w zupełnie przeciwnym znaczeniu niż inni. I dlatego, żeby nie było żadnych wątpliwości, ja raczej proponuję słowo absolutely tłumaczyć na polski jako zupełnie. Na przykład w wyrażeniu absolutely nothing, czyli zupełnie nic.
You, my friend, are a romantic retard.
Hey! Just because I want to get my business back in order, that doesn't make me a shitty person. And Amelia has nothing, absolutely nothing to do with this.
Oh, man, you are so in love, it is crazy.
Christ, do you ever shut up?
A jeżeli absolutely występuje na przykład przed czasownikiem, to można je przetłumaczyć jako po prostu. Na przykład I absolutely love to po prostu uwielbiam. No i w tej scenie właśnie takie wyrażenie usłyszymy, a obraz jest prawie całkiem czarny. Ale nie lękajcie się, to tak ma być, ponieważ akcja dzieje się w restauracji, w której się je po ciemku.
Do you like Kate Moss?
I absolutely love her. In fact, I almost wore one of her dresses here tonight. You?
No, no, her clothes look terrible on me. Hmm.
Ja w takiej restauracji też kiedyś byłam, akurat w Poznaniu. I muszę powiedzieć, że polecam, bo doznania smakowe są wyjątkowe, kiedy się nie widzi tego, co się je. Ja na przykład nie byłam w stanie rozpoznać smaków, które bardzo dobrze znam na co dzień. Tylko dlatego, że nie wiedziałam, jakiego koloru jest to, co jem. Ciekawe. Ale wróćmy do słowa absolutely, które może też wystąpić na przykład przed przymiotnikiem. Więc jeśli powiemy absolutely sure, to przetłumaczymy to jako całkowicie pewna.
Phoebe, don't worry about it. I'm sure she wants to live with you.
You're sure? You're absolutely sure?
Well, no, but um, but she probably does.
Oh, probably. Yeah, I don't like that word. I know what probably really means. Yeah, mm-hmm. Yeah. Oh, your mom probably won't kill herself. You know.
No dobra, ale co z tym słowem, kiedy występuje samodzielnie? No bo zdarza się, że czasami ktoś powie tylko, tylko je i nic więcej. No właśnie, więc po angielsku absolutely oznacza, uwaga, uwaga, tak, czyli zdecydowanie.
So you're saying that you and Grandad and his brothers could all travel back in time?
Absolutely.
And you still do?
Absolutely. Although it's not as dramatic as it sounds. It's only in my own life. I can only go to places where I actually was and can remember. I can't kill Hitler or shag Helen of Troy, unfortunately.
Okay, stop.
Ale żeby powiedzieć nie, to do absolutely trzeba dodać not i dopiero to razem będzie oznaczało zdecydowanie nie.
You wouldn't sleep with him.
No, of course not. Absolutely not. But he is clever.
Yes.
Handsome.
Yes, he's also a dysfunctional, fucked up, middle-aged lost boy.
Well, no one's perfect.
I w języku polskim słowo absolutnie też jest dla nas trudne, ponieważ niektórzy Polacy używają je w znaczeniu tak, a niektórzy w znaczeniu nie. I poradnia językowa P W N-u podaje, że w języku potocznym absolutnie jest używane jako tak, czyli jako kalka z języka angielskiego od absolutely, ale w języku urzędowym, oficjalnym absolutnie nadal oznacza nie. No więc, żeby unikać takich nieporozumień i na przykład nie zgodzić się przypadkiem na coś, na co chcielibyście się zgodzić, albo odwrotnie, to można zastąpić to słowo innym, czyli żeby nie było wątpliwości. Zamiast absolutnie w znaczeniu tak, bezpieczniej będzie powiedzieć zdecydowanie, a zamiast absolutnie w znaczeniu nie, bezpieczniej będzie powiedzieć wykluczone. Podsumowując, angielskie słowo absolutely można przetłumaczyć na kilka różnych sposobów i bezpiecznie jest unikać słowa absolutnie, które nawet po polsku może oznaczać dwie zupełnie odwrotne rzeczy. I tak na przykład absolutely nothing to zupełnie nic, I absolutely love it to po prostu to uwielbiam, absolutely sure to całkowicie pewny. A jeżeli powiemy samo absolutely, to oznacza tak, zdecydowanie, a jeżeli chcemy powiedzieć nie albo wykluczone, to używamy absolutely not. Mam nadzieję, że pomogłam. Czy ten odcinek był przydatny? Absolutnie. I obojętnie co to znaczy, to wszyscy macie rację. Absolutely. Tak to się akcentuje. Absolutely. Dobra.